Co ja dzisiaj kupiłem te... Jak to było? Nie mango? No tego. Kurczę.
Jaki bezsens, Ajo, ja pierdolę.
Energetyka całego.
O, mam wyjebane w to kręcenie kołem. Kurwa, następnym razem z helikopter, kurwa, zrobię siurem.
A ja mam wyjebane w ciebie, Ajo.
Możesz mieć zaraz wyjebane zęby.
Będzie płakał teraz cały dzień przez koło, jak się jebane.
Tak, będę. Mogę te 200 wyrzucić przez okno, bo to samo.
Nichol!
Ostatnie zakręcenie i mam skrzydła.
Skasuj z jakiegoś nupa steampunkowy łuk i mi go przywróć.
Hejka.
Ja mam dwa.
Jest! Onyksy! Kurwa! Jest! Ostatnim kurwa kręceniem!
Przejebałeś 8000 nos dolarów.
Ostatnim kręceniem. Nie, potem jeszcze szóstkę załadowałem. I teraz ostatnim kręceniem.
Not even kurwa funny.
Jest! Onyksowe skrzydła.
Hurra, Onyksy za dwa limity.
No,
Jest! Onyksy z dwa limit, ale są!